Bien, bien.
Dobrze.
Y...
I...
¿Cómo están?
wystarczy.
Pelotucha imaginaria, sí, yo tengo una pelota acá.
Trzymam niewidzialną piłeczkę, tak?
Entonces, ¿qué hago? Se la paso al compañero.
Podaję do kolegi.
El compañero recibe, dice nombre y por qué está acá.
Kolega łapie, przedstawia się i mówi, czemu tu przyszedł.
¿Está claro? A ver, arranca.
Ja zacznę.
Va, y va. Eso, recibe.
Proszę, śmiało.
Hola, soy Mario, estoy recién llegado, soy inmigrante de Suecia.
Cześć, nazywam się Mario. Imigrowałem tu ze Szwecji.
Comedia.
Żarcik.
Ah, <laughs> no, eh, vine a vivir acá del stand-up, pero está difícil, así que aquí estoy, como el hombre que va al médico y...
Tak naprawdę marzyła mi się kariera komika, ale to niełatwy zawód. Jestem jak facet u lekarza, co...
Sin cortar ritmo. Después, después seguimos.
Wrócimy do tego, następna osoba.
Eh,
Sí,
¿Johnny?
Johnny, nazywam
soy Johnny.
Soy Johnny, soy Johnny.
się Johnny właśnie. Co cię tu sprowadza?
Porque no pude entrar al ejército.
Nie przyjęli mnie do wojska.
Y esto no será la gran cosa.
Może to słaby powód, ale nic lepszego nie znalazłem.
Pero es lo mejor que encontré.
Pasa.
Eh, hola, soy Sofía y estoy acá porque me gusta la adrenalina
Cześć, nazywam się Sofia i jestem tu, bo żyję dla adrenaliny.
Sí, igual es bastante tranquilo.
To dość spokojna praca. Przyda mi się ubezpieczenie zdrowotne.
Bueno, también me viene bien la obra social, la verdad.
Świetnie.
¿Pasó? Sí. Mira que te hago.
Kolejna osoba. Patrzcie na to.
Campeona.
Jak mistrzyni.
Eh, mi nombre es Vivian, eh, escribo novelas policiales y tenía ganas de ver al monstruo desde adentro.
Nazywam się Vivian. Piszę kryminały i chcę zrozumieć bestię, która w nas drzemie.
Acá no hay ningún monstruo, ¿eh?
Nie ma tu bestii.
Buena onda.
Mamy być mili.
Eh, bueno.
Nazywam się Edgardo i muszę zarobić.
Edgardo, estoy acá por la plata.
Muy bien. Pásame la pelota.
Wystarczy, podaj piłkę.
Listo. Ah, se fue.
Przejdźmy dalej. Wykonamy